Lekarz i baba. Proszę, proszę, proszę bardzo, niech pani wejdzie. Bardzo proszę, niech pani siada. Bardzo proszę, proszę, proszę. Proszę bardzo. No tak. Proszę pani, niedobrze. Niedobrze. Proszę pani. Ma pani chorą prostatę.
Prostatę? A skąd ja w ogóle nagle mam prostatę?
Nie wiem. Proszę pani, nie wiem. Ja nie wnikam. Ja jako lekarz stwierdzam, że ten organ jest chory. Po prostu.
A, mm, a to nie jest tak, że y, prostata to chyba, to chyba jest u mężczyzn.
Na pewno.
No, no właśnie, nie.
Na pewno. Prostata jest wyłącznie u mężczyzn, proszę pani.
No, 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 no właśnie, to, to jak ja mogę mieć e, chorą e, prostatę, to pan doktor się musiał chyba pomylić.
Nie, proszę pani. Ja się nie mogłem pomylić, proszę pani. Ja jestem lekarzem i ja się nie mogłem pomylić, proszę pani. Czy pani wie, co się dzieje z pomyłkami lekarskimi?
Co?
Pomyłki lekarskie leżą na cmentarzach! <laughs> Spokojnie, spokojnie. Pani się nie denerwuje. Jakoś panią z tego wyciągniemy. No. Pani da rękę, poproszę rękę. Jedną z dwóch. Tak. Tak, tak, tak. No trochę nierówne. No ale ma pani wszelkie prawo być zdenerwowana. Pani się nazywa Bogdan Gawrukiewicz, tak?
Nie, Wanda Kowalska.
To znaczy, że to nie jest pani prostata? Pani poczekaj chwilę.
Halo? No cześć, kochani. Słuchajcie, mm, czy wy macie u siebie może kartę pani...
Wanda Kowalska.
Czy wy macie u siebie kartę zgonu pani Wandy Kowalskiej? Co? <laughs> A tak, tak. Jest, jest. No. <laughs> Dziękuję, dziękuję.
Ale, ale jak to, panie doktorze, kartę zgonu? Znaczy, że ja umarłam?
Tak. To znaczy... Nie, no, jeszcze. Nie. Ale gdyby pani coś takiego przyszło do głowy, to proszę bardzo, my jesteśmy przygotowani. O, wystarczy wpisać datę, przyczynę zejścia, o, i następny proszę.
A, zaraz, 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 zaraz. Jak to, y, gdyby mi coś takiego przyszło do głowy? Bo mi nic takiego nie przychodzi do głowy. Dlaczego ja bym miała mieć wpisane datę i przyczynę?
Z powodu ustania funkcji życiowych, proszę pani.
Funkcji życiowych, a one ustają z powodu?
Zejścia. Funkcje życiowe ustają z powodu zejścia, a zejście następuje z powodu ustania funkcji życiowych. Ma pani całość. Koło się zamyka.
Aha, i, y, i nie ma wyjścia y, z tego koła, to znaczy, wie pan doktor, czy medycyna nie może zrobić nic, żeby, no żeby to koło, żeby ono się nie zamknęło? Z czego to się wszystko bierze?
Wie pani, przyczyn jest wiele, ale skutek jest zawsze ten sam, proszę pani. Zamknięcie
Zamknięcie.
koła. Zamknięcie koła. Do zamknięcia koła, proszę pani, przyczyniają się tak zwane czynniki ryzyka. Proszę pani. Pierwszy czynnik. Odżywianie.
O Boże, no tak. Przecież ja od dwóch godzin nic nie jadłam. O Jezu, przerwałam panu, tak strasznie przepraszam. Ale już, już się odżywiam, już odżywianie. Oczywiście, że trzeba się odżywiać. Już, e, tak, już słucham.
Trzeba, trzeba, proszę pani. Ale racjonalnie i zdrowo.
Mm.
A to, proszę pani, co to jest?
Masło.
Masło. I białe pieczywo, proszę pani, dla przewodu pokarmowego to jest początek zamknięcia koła. A to w środku?
Baleron.
Baleron. Mięso, proszę pani. Tłuszcze zwierzęce, proszę pani. Praktycznie zbiornik cholesterolu i w efekcie zaczopowanie tętnic wieńcowych, proszę pani.
O, przepraszam, bo ja tak sama jem. Może chce pan, doktor?
A bardzo dziękuję. Proszę pani. Proszę pani. Tłuszcze zwierzęce. Proszę pani. Bardzo dobre. Tłuszcze zwierzęce. Tłuszcze zwierzęce. Proszę pani. Zawierają ogromne ilości nasyconych kwasów tłuszczowych, które w postaci blaszek lipidowych osadzają się na wewnętrznych stronach arterii i tętnic wieńcowych. Praktycznie, proszę pani, blokują światło tętnicy. Proszę pani, masło, proszę pani, białe pieczywo, proszę pani, baleronik i w efekcie koło, prawda, dwa P R.
Mm. Mm. Może jeszcze jedną?
A nie, nie, nie. Dziękuję, że tutaj nie zjadłem. Proszę pani, porozmawiajmy o czynnikach ryzyka. Proszę pani. Następny czynnik. Papierosy.
O Boże, no tak, panie doktorze, już, już się poprawiam. Bo ja taka zasłuchana, o. Mm.
Do siebie, do siebie.
A niektórzy mówią, że papierosy są niezdrowe.
Bo są, proszę pani. Każdy papieros, proszę pani, to jest kolejne zamknięcie koła.
Mm. Czyli to jednak się potwierdza.
W stu procentach, proszę pani. Proszę pani. Tu, proszę pani, to praktycznie wszystko jest, proszę pani, trujące i niezdrowe. Proszę pani. Proszę pani, smoła.
Mm.
Te wszystkie osady, proszę pani. Benzopiren, nikotyna, cyjanowodory aromatyczne, nasycone, wysycone, proszę pani, tlenek węgla, dwutlenek węgla, tlenek azotu tu, proszę pani.
Wszystko jest, proszę pani.
Mm.
Proszę pani, każdy papieros to jest, proszę pani, kolejne zamknięcie koła, proszę pani. No, a najgorsze, proszę pani, to jest to klasyczne już właściwie połączenie, proszę pani, papierosy i alkohol, proszę pani.
Mm. O, o, tak, panie doktorze, już.
Ale nie, nie, absolutnie, ale kategor...
Ale proszę bardzo.
Nie, nie, proszę, proszę, proszę to zabrać, proszę to schować. Proszę pani, proszę, nie, nie, absolutnie, proszę to schować.
Panie doktorze.
Pani były kanapki, pani były papierosy, teraz ja. Proszę pani, nie. Nie, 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 kochana, nie. To już naprawdę nie wypadałoby. Proszę pani, absolutnie nie. Nie, nie, to już naprawdę nie wypadałoby, proszę pani.
Mm.
Proszę pani. Proszę pani. Dlaczego alkohol jest taki niezdrowy? Proszę pani. Pani zdrowie.
Zdrowie pańskie.
Proszę pani. Alkohol powoduje natychmiastowe, skokowe podwyższenie ciśnienia tętniczego krwi. Proszę pani.
Mm.
Szalenie degenerująco wpływa na organy wewnętrzne, proszę pani, na układ trawienny, proszę pani, układ współczulny, ogromnie zaburza pracę wątroby, proszę pani, cirrhosis hepatis, proszę pani, marskość, proszę pani. Co się pani tak patrzy?
No bo pan strasznie dużo wie. Jaką trzeba to głowę mieć, żeby to wszystko spamiętać.
O, dobrze, że mi pani przypomniała, proszę pani. Alkohol strasznie osłabia pamięć, proszę pani. Powoduje obrzęki mózgu, proszę pani, stany otępieńcze, proszę pani, jeszcze po jednym.
Bardzo proszę.
Proszę pani, a tymczasem alkohol piją właściwie wszyscy. Stał się praktycznie obowiązkowy, proszę pani.
I tyle się o tym mówi, ale ludzie nie słuchają.
Słuchają, słuchają, wie pani. On jedną ręką słucha, a drugą se pije. Prawda, proszę pani? Praktycznie normalnie, proszę pani. No.
Zawsze znajdzie powód, żeby się napić, proszę pani. A to, proszę pani, imieniny, a to wesele, proszę pani, a to nagroda, a to spotkanie towarzyskie, proszę pani, a to urodziny, a to Bruderschaft.
O, właśnie, Bruderschaft. Wanda.
Ignacy. No i proszę, proszę ciebie, jak się to wszystko do siebie doda, proszę pani, siebie, odżywianie, papierosy, alkohol, no i do tego oczywiście seks. No a po alkoholu to wiadomo. Seks z przypadkowo poznaną osobą, praktycznie z kimś, kogo się pierwszy raz na oczy widzi.
Seks z nowo poznaną osobą to chyba bardzo niebezpieczne.
Wyjątkowo, proszę pani. Proszę ciebie. Wirus H I V tylko na to czeka.